Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem z cyklu, którego powiem szczerze od dawna na moim kanale nie było, a jest to cykl, który Wy bardzo lubicie i który ja też bardzo lubię realizować, a mianowicie cykl o łapaczach komplementów, czyli o perfumach, które mają bardzo dobrą opinię społeczną, kiedy je na sobie nosimy i które się bardzo otoczeniu podobają. I powiem szczerze, że przez ten czas, kiedy nie realizowałam tego cyklu filmów, tych komplementołapaczy doszło do mojej kolekcji naprawdę całkiem sporo. Dzisiaj nie powiem o wszystkich. Myślę, że ten film sobie podzielę na dwie części i druga część się pojawi za jakieś kilkanaście dni, może tygodni, tak żeby Was nie trzymać za długo przed komputerami, telewizorami czy też komórkami, w zależności od tego, na czym oglądacie YouTube. I żeby już nie przedłużać, przejdę do pierwszego zapachu i jest to zapach, słuchajcie, który ja mam od bardzo długiego czasu i on odkąd go tylko na sobie nosiłam pierwszy raz, wywoływał zawsze pozytywne opinie. I aż się dziwię, słuchajcie, że go wcześniej nie ujęłam w tym przeglądzie, a mianowicie chodzi o perfumy od marki Dolce and Gabbana The Only One Intense. I ja, słuchajcie, temu, że ten zapach się podoba, się wcale nie dziwię, dlatego że on jest w pewien sposób podobny do Aliena marki Thierry Mugler, który się podoba zwłaszcza mężczyznom, więc nie dziwię się, że i ten zapach łowi nosy i się bardzo podoba, bo jest tu bardzo podobnie podany jaśmin, taki właśnie futurystyczny, bardzo nowatorski, bardzo intrygujący, bardzo wodzący za nos. Ten jaśmin bardzo ładnie tutaj wspiera neroli kwiat pomarańczy, ale cały zapach ma, powiem szczerze, taki dość ciepły wydźwięk, bo jest bardzo mocno waniliowy. Jest też osypany płatkami kokosowymi, więc bardzo silnie te nuty kokosa na pewnym etapie brzmienia tego zapachu czuć. Generalnie, słuchajcie, prawdziwy łapacz komplementów, crowd pleaser, perfumy, które podobają się zarówno mężczyznom, jak i kobietom, a jeśli chodzi o ich parametry, również zapach piekielnie trwały z dosyć dobrą projekcją. I skoro mowa, słuchajcie, o perfumach od marki Dolce and Gabbana The Only One Intense, nie mógłby się w tym zestawieniu nie pojawić kolejny zapach, a mianowicie zapach tym razem od marki M. Micallef o nazwie Glamour. Słuchajcie, jest to zapach oparty o podobnie brzmiący jaśmin. O jaśmin taki bardzo zawadiacki, bardzo przyciągający nosy, bardzo oryginalny, futurystyczny, nowatorski. Zresztą te perfumy marki M. Micallef bardzo często są porównywane do klasycznego Aliena E D P od marki Mugler, co mnie nie dziwi, bo rzeczywiście jest to zapach bardzo mocno podobny. Aczkolwiek to, co ja bym tutaj wyróżniła jako taką cechę osobniczą tego zapachu, to fakt, że on jest taki bardziej przestrzenny, rozwija szersze skrzydła, jest taki eteryczny, ulotny na pewnym etapie swojego brzmienia, a to podejrzewam za sprawą nuty dość silnych przypraw, które tutaj w tym zapachu są. Między innymi ja tu czuję delikatną dozę pieprzu, ale jest tu też gałka muszkotołowa, szafran, odrobina cynamonu.
Zapach ma też bardzo ładną taką puchatą, kołderkowatą bazę, między innymi za sprawą drewna kaszmirowego, odrobiny wanilii oraz odrobiny piżma. Generalnie łapacz komplementów, zapach, który bardzo mocno się podoba, który ze względu na to, że właśnie jest taki bardzo przestrzenny i otacza osobę noszącą taką dość szeroką chmurką, jest dość wyczuwalny, powiem Wam, przez otoczenie. Oczywiście nie zawsze, ale w pewnych warunkach atmosferycznych jak najbardziej bardzo ładnie projektuje, więc dlatego musiał się znaleźć w moim zestawieniu łapaczy komplementów. I kolejnym zapachem, o którym chciałam Wam powiedzieć, to zapach, który mi skosił całą masę komplementów, aczkolwiek ja go mam, powiem Wam szczerze, całkiem niedługo, więc podejrzewam, że tych komplementów jest jeszcze dość dużo, przede wszystkim przed nim. I o czym mowa? Mowa, słuchajcie, również o perfumach od marki Dolce and Gabbana, ale tutaj mamy do czynienia z Light Blue w edycji Intense. I powiem Wam szczerze, czy edycja Intense, czy edycja klasyczna, czy jakikolwiek flanker z tej linii, zawsze, słuchajcie, w moim przypadku budziły komplementy. Ja powiem szczerze, że nie rozumiem fenomenu tego zapachu, bo nie jest to zapach, który byłby dla mnie jakimś zapachem wow, jakimś odkryciem, jakimś zapachem ciekawym, oryginalnym. Ale słuchajcie, z mojego doświadczenia wynika, że on się bardzo, ale to bardzo podoba i podoba się notabene zwłaszcza mężczyznom. Jeśli chodzi o samą naturę zapachu, to jest to przede wszystkim zapach oparty o dwie główne frakcje. Pierwszą frakcję stanowią bardzo silne nuty cytrusowe, ale z drugiej strony drugą frakcję nuty takie bardzo mocno kremowe, takie lekko proszkowe, bo mamy tutaj przede wszystkim głównie wyczuwalną nutę cytryny, delikatnie wspartą bergamotką, troszeczkę pomarańczowymi cytrusami, między innymi mandarynką i pomarańczą, ale mamy też bardzo silną frakcję tych nut właśnie takich kremowo-piżmowych, bo mamy tutaj piżmo i niewątpliwie delikatne drzewo sandałowe oraz być może delikatny cedr w bazie, bo mam wrażenie, że te perfumy w bazie na mnie zyskuje, zyskują takiego lekkiego drzewnego flow. Generalnie, słuchajcie, nie wiem, nie rozumiem tego fenomenu, ale zapach naprawdę bardzo, bardzo mocno się podoba i to właśnie zwłaszcza mężczyznom. Więc jeśli poszukujecie zapachu na lato, który byłby też pewnego rodzaju kosiarzem komplementów i przyciągaczem męskich nosów, myślę, że mogę Wam go spokojnie polecić. Kolejnym zapachem, który notabene, słuchajcie, wrócił do mojej kolekcji po bardzo wielu latach i czego miałam te sześć siedem lat temu, czego mam teraz, to tylko i wyłącznie przekonuję się o tym, że jest to zapach naprawdę bardzo mocno lubiany i bardzo mocno podobający się otoczeniu. To zapach tym razem od marki Calvin Klein i jest to Obsession Night. I słuchajcie, jak ja go miałam te sześć siedem lat temu, bo mniej więcej wtedy się rozpoczęła moja przygoda z tym zapachem, to naprawdę bardzo wiele osób z mojego otoczenia, między innymi moja najlepsza przyjaciółka, po prostu pobiegło do perfumerii i ten zapach zakupiło, bo on się zawsze tak bardzo mocno podobał. Aczkolwiek notabene też bardzo mocno podoba się mężczyznom. Mężczyźni zawsze, ale to zawsze komplementowali na mnie ten zapach.
Co zaś do samego brzmienia tego zapachu? No to przede wszystkim jest to zapach bardzo mocno cytrusowy, między innymi za sprawą bergamotki, gorzkiej pomarańczy oraz mandarynki, ale też zapach bardzo mocno kwiatowy, białokwiatowy, bo ma również w swoim składzie nuty jaśminu oraz gardenii. Aczkolwiek powiem Wam, że brzmienie tego zapachu jest też lekko męskawe i lekko uniseksowe za sprawą dość silnych nut drzewnych w bazie. I dlatego, jeśli nie jesteście tak do końca przekonane do zapachów, które mają pewną właśnie dozę męskości w sobie, to myślę, że może nie być to dla Was dobry typ, ale jeśli lubicie taką herbatkę, taką herbatkę Earl Grey z delikatnymi cytrusami, z delikatnym jaśminem, ale też troszeczkę ciągnącą w stronę tego męskiego wydźwięku, głównie drzewnego wydźwięku, myślę, że to może być zapach w Waszej kolekcji bardzo intrygujący, bardzo chwalony, łapiący bardzo wiele komplementów. Kolejnym zapachem z grona moich komplementołapaczy są również perfumy od marki Calvin Klein i powiem Wam szczerze, że łapanie komplementów przez ten zapach kompletnie, ale to w ogóle mnie nie dziwi. I o czym mowa? Mowa o perfumach Euphoria Intense. I słuchajcie, czy ja miałam klasyczną Euforię, czy mam teraz wersję Intense, to tak naprawdę i jedna, i druga wersja zawsze bardzo podobała się, zwłaszcza mężczyznom. I to był zapach zawsze komplementowany, za którym panowie zawsze pociągali nosem. I jeśli chodzi o ten konkretny wariant, czyli Euphoria Intense, jest to zapach troszeczkę bardziej owocowy niż wersja E D P, bo zdecydowanie mamy tutaj bardzo silne otwarcie w postaci czarnej porzeczki, jeżyny, delikatnego owocu granatu. Mamy też przepiękną orchideę w sercu tego zapachu. A jeśli chodzi o bazę, baza jest taka bardzo mocno drzewno-paczulowa. Niewątpliwy komplementołapacz, choć perfumy, powiem szczerze, nie są jakimś yy, super tytanem, jeśli chodzi o trwałość czy o projekcję, ale jeśli yy, macie je na przykład na randce w takiej bardzo intymnej sytuacji, gdzie macie swojego mężczyznę tuż obok, że jest w stanie wyczuć Waszą woń, to myślę, że te perfumy będą mu się bardzo podobały. Kolejnym z moich komplementołapaczy są również perfumy, które nie mają gigantycznej projekcji. I tutaj również one łapią komplementy i podobają się tylko i wyłącznie, jeśli ktoś jest z Wami w takiej dość intymnej odległości. O jakich perfumach mowa? Mowa o perfumach od marki Juliette Has a Gun. Mm. I powiem szczerze, że ja rozumiem fenomen tego zapachu, ja rozumiem, dlaczego one się podobają, ponieważ są to przede wszystkim perfumy w swoim wydźwięku słodkie. A jak wiemy, bardzo duża ilość mężczyzn, może nie wszyscy, ale bardzo duża tak naprawdę ilość panów lubi te perfumy słodkie na kobietach. Więc ja się nie dziwię osobiście, że te perfumy od marki Juliette Has a Gun łapią tylko i wyłącznie komplementy.
Jeśli chodzi o samą naturę zapachu, jest to zapach dość mocno pudrowy w swoim wydźwięku, bo ma bardzo silną nutę irysa, ale też właśnie bardzo słodki. Za sprawą karmelu, za sprawą wanilii, bardzo tutaj silnej w bazie i sercu, ale także za sprawą słodziutkich malin. Zapach niewątpliwie ma też inne nuty, między innymi nuty kwiatowe w postaci jaśminu, delikatnej tuberozy, aczkolwiek gdybym miała być całkowicie szczera i uczciwa, to ta frakcja taka pudrowo-słodka zdecydowanie tutaj przeważa i perfumy są przede wszystkim słodziakiem. I skoro powiedziałam o perfumach od marki Juliette Has a Gun, to następna pozycja w tym filmie po prostu nie mogła się nie pojawić, ponieważ są to perfumy bardzo często porównywane właśnie między sobą. I o czym mowa? Mowa o perfumach marki Dior Hypnotic Poison w edycji wody toaletowej. I słuchajcie, to też jest taki słodziak, bardzo mocny słodziak, choć powiedziałabym, że nawet bardziej intrygujący niż perfumy od marki Juliette Has a Gun, bo nie jest to taki lekki, łatwy i przyjemny słodziak. A to dlaczego? Dlatego, że tutaj bardzo silnie odznacza się nuta takich kandyzowanych, takich skoncentrowanych migdałów, delikatna smużka kadzidła oraz nuty owocowe i nuty kwiatowe. Ja tu czuję między innymi śliwkę, kokosa, jaśmin, tuberozę oraz odrobinę róży. Perfumy niewątpliwie zmysłowe, bardzo seksowne, bardzo podobające się otoczeniu i powiem Wam szczerze, że tutaj niezależnie od płci, bo komplementy otrzymywałam zarówno od kobiet za ten zapach, jak i od mężczyzn, ale myślę, słuchajcie, swoją drogą, że będzie to doskonały zapach na randki, również na te randki takie tete-a-tete bardzo intymne. Kolejnym z moich komplementołapaczy jest zapach, który odkąd mam w kolekcji zawsze bardzo, ale to bardzo społecznie się podobał i powiem Wam szczerze, że nie wiem dlaczego w ogóle pominęłam go w poprzednich filmach, ale stwierdziłam, że to nadrobię w tym filmie i w tym filmie Wam go pokażę. I o co chodzi? Mianowicie chodzi o perfumy od marki Penhaligon's Empressa. I słuchajcie, ja pewnego rodzaju fenomenowi tych perfum się nie dziwię i nie dziwię się temu, że one się bardzo podobają. A to dlatego, że jest to zapach bardzo mocno podobny do Coco Mademoiselle w edycji wody toaletowej od marki Chanel. A jak wiadomo, Coco Mademoiselle jest zapachem, który raczej się społecznie ogólnie podoba. I to jest zapach tak naprawdę oparty o bardzo podobne nuty, bo również otwiera się takimi musującymi, wibrującymi cytrusami, między innymi nutą bergamotki, nutą pomarańczy oraz delikatnej mandarynki. W sercu również ma przepiękne kwiaty, między innymi nutę neroli, nutę kwiatu pomarańczy, nutę jaśminu oraz nutę róży. I w bazie, podobnie jak Coco Mademoiselle, ma dość silną paczulę oraz kapkę wanilii. To, co natomiast różni Empressę od zapachów marki Chanel, to fakt, że ona ma przepiękną nutę drzew iglastych, więc mam wrażenie, że tą właśnie nutą jeszcze bardziej intryguje i jeszcze bardziej zwraca na siebie uwagę i ściąga te komplementy.
Zapach, powiem Wam, który podoba się obojgu płci porówno. Dostałam, mam wrażenie, tyle samo za niego komplementów od kobiet, co i od mężczyzn. Więc jeśli będziecie mieli kiedykolwiek przetestować okazję ten zapach, to bardzo serdecznie Was do tego zachęcam i jestem ciekawa, czy w Waszym przypadku również wywoła taką masę komplementów. Kolejnym zapachem, który w moim przypadku kosi tylko i wyłącznie komplementy, i to powiem Wam szczerze, komplementy od obojga płci, jest znowu, słuchajcie, taki crowd pleaser, zapach dość mocno słodki, a jak Wam już wspomniałam przy jednym z poprzednich zapachów, panowie po prostu lubią słodycz w perfumach, nie wszyscy, ale podejrzewam spora większość panów, dlatego zapach ten zyskiwał i komplementy męskie, i damskie. I o czym mowa? Mowa o perfumach od marki Mugler Angel Nova w edycji wody perfumowanej. I rzeczywiście, słuchajcie, w podstawowym wydźwięku ten zapach jest przede wszystkim słodziakiem, bo dominuje w nim bardzo silna nuta takiej słodziutkiej maliny. Oczywiście nie tylko tą maliną Angel Nova stoi, bo mamy tu też przepiękną taką świeżą różę, mamy tutaj takie wibrujące, świeże liczi, ale mamy też pewną dozę intrygowania takimi bardzo ładnie podanymi nutami drzewnymi. Ja tu między innymi czuję drzewo Akigalawood, które bardzo lubi mieć takie pieprzne wydanie i taki lekki pieprzyk. I myślę, że dlatego zapach ten bardzo często przyciąga nosy, bywa intrygujący i naprawdę bardzo się podoba. Kolejny zapach z mojego zestawienia pewnie zdziwi niejedną osobę spośród moich widzów, ale powiem Wam szczerze, że ja bardzo dawno nie dostałam tylu komplementów za perfumy i to komplementów od zupełnie obcych mi ludzi. I o czym mowa? O perfumach znowu od marki Mugler i jest to Alien w edycji Musc Mysterieux. I słuchajcie, przy tym zapachu, jak przy żadnym innym, ostatnio zdarzyło mi się dostać komplementy od zupełnie, e, słuchajcie, obcych osób. Od pana w tramwaju, przypadkowego pasażera, od pana przy kasie w Stokrotce, który kasował mi zakupy. I byłam naprawdę bardzo, bardzo zdziwiona, bo nie jest to, słuchajcie, typ takiego zapachu yy, crowd pleasing. Nie jest, myślę, to typ zapachu, który społecznie się podoba, a jednak okazuje się, że jest w nim coś, co te męskie nosy bardzo mocno przyciąga. I ja jak sobie o tym tak osobiście myślę, to myślę, że to właśnie może być nuta piżma, a wiadomo, piżmo jest uważane za nutę dość zmysłową i seksowną, a niewątpliwie zapach ten piżmem stoi. I właśnie poza tym takim lekko orientalnym, lekko arabskim, lekko brudnym piżmem w zapachu mamy między innymi bardzo silną frakcję nut przyprawowych z szafranem na czele, aczkolwiek w bazie zapach ten bardzo ładnie się wysładza, ma dość sporo wanilii i dość sporo żywicy bursztynowej, ale ma też w swoim powidoku zapachowym taki futurystyczny, bardzo przyciągający nos jaśmin. Słuchajcie, nie wiem, co takiego jest w tym zapachu, ale on się naprawdę bardzo podoba i właśnie podoba się mężczyznom, bo powiem Wam szczerze, że jakoś kobiety w moim towarzystwie nie doceniają tej woni, gdybym miała być szczera. Więc słuchajcie, przetestujcie, dajcie się powąchać własnym partnerom, mężom, chłopakom. Być może się okaże, że to również dla nich stanie się zapach bardzo pociągający i bardzo zmysłowy na Was.
I ostatni zapach w moim zestawieniu i powiem Wam, że nie tylko ten zapach, ym, czyli flanker, ale również wersja podstawowa zawsze kosi w moim przypadku bardzo, ale to bardzo dużo komplementów. O czym mowa? Mowa o perfumach od marki Marc Jacobs Decadence Divine. I słuchajcie, czy ja bym nosiła Decadence Divine, czy nosiłam niegdyś, jak posiadałam standardową Decadence, to był zapach, który zawsze ściągał masę uwagi, który zawsze powodował komplementy. I to zarówno komplementy od kobiet, jak i od mężczyzn, więc to był generalnie zapach, który bardzo, ale to bardzo się podobał. Jeśli chodzi o wariant Divine, który mam tutaj ze sobą, to jest to zapach tak samo musujący i świetlisty, jak i zapach ciepły i słodki. On się otwiera bardzo wibrującą, bardzo musującą nutą szampana, aczkolwiek w składowych kompozycji ma również dużo białych kwiatów, między innymi kwiat pomarańczy oraz gardenię. Zapach, kiedy dochodzi do swoich nut serca i nut bazy, bardzo się wysładza, bardzo się ociepla. Na tym etapie do głosu dochodzi wanilia, troszeczkę żywicy bursztynowej oraz powiem Wam taka pikantna kropka nad i, która podejrzewam właśnie przyciąga nosy i budzi zainteresowanie, ponieważ na pewnych etapach brzmienia tego zapachu ujawnia się w nim szafran. Ujawnia się też notabene troszeczkę szarej ambry. Więc zapach ten ma na pewnych, powiem Wam, etapach lekko takie uniseksowe brzmienie, więc myślę, że dlatego panowie tak lgną do tego zapachu, bo czują po prostu coś, co sami mogliby na sobie nosić. Ale niewątpliwie są to perfumy bardzo zmysłowe, bardzo pociągające, bardzo przyciągające nosy i bardzo się podobające. I to by było, kochani, na tyle, jeśli chodzi o tę część filmu o łapaczach komplementów z mojej osobistej kolekcji. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał. Powiedzcie, czy jeśli posiadacie te zapachy, to również zauważyliście, że one budzą tylko i wyłącznie pozytywne zainteresowanie otoczenia. A tymczasem bardzo serdecznie Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego filmu. Bądźcie zdrowi, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa, pa!